Rankiem dziesiątego września, po raz pierwszy od wybuchu wojny na Ukrainie, kraj NATO zestrzelił rosyjski sprzęt wojskowy lecący nad jego terytorium i była to Polska. Co najmniej osiem rosyjskich dronów wdarło się w polską przestrzeń powietrzną, a my je zestrzeliliśmy. To nie był przypadek, to była prowokacja na wielką skalę, która może być początkiem czegoś znacznie większego. Zostań z nami, bo za chwilę wyjaśnimy, dlaczego ten dzień może być punktem zwrotnym w konflikcie, który do tej pory toczył się gdzieś tam na Ukrainie. Zacznijmy od faktów. W nocy dziewiątego września Rosja przeprowadziła jeden z największych ataków na Ukrainę od miesięcy. Użyto czterystu piętnastu dronów i czterdziestu rakiet. To była masowa ofensywa powietrzna wymierzona w piętnaście ukraińskich regionów. Ale część tych dronów skierowało się w stronę Polski. Nie jeden, nie dwa, ale co najmniej osiem dronów Shahed, tych irańskich maszyn śmierci, które Rosja kupuje hurtowo i używa do terroryzowania ukraińskich miast. Premier powiedział jasno, dzisiaj w nocy doszło do naruszenia przestrzeni powietrznej Polski przez dużą liczbę rosyjskich dronów. Te drony, które stanowiły bezpośrednie zagrożenie, zostały zestrzelone. To historyczna chwila. Po raz pierwszy w tej wojnie kraj NATO użył broni przeciwko rosyjskiemu sprzętowi wojskowemu. Nie mówimy tu o przypadkowym strąceniu drona, który zbłądził. Mówimy o najprawdopodobniej celowej akcji bojowej. Polskie siły powietrzne śledziły ponad dziesięć obiektów na radarach. Te, które zostały uznane za bezpośrednie zagrożenie, zostały zneutralizowane, jak oficjalnie wyraziło się dowództwo operacyjne. Operacja była międzynarodowa. Pomagały nam holenderskie myśliwce F trzydzieści pięć i dowództwo NATO. To pokazuje skalę zagrożenia i międzynarodową odpowiedź. Przez prawie trzy lata wojny na Ukrainie rosyjskie drony i rakiety wielokrotnie naruszały przestrzeń powietrzną krajów NATO. Czy pamiętasz sprawę z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, gdy ukraińska rakieta spadła w południowej Polsce? Czy liczne incydenty z dronami nad Rumunią? Do tej pory zawsze była ta sama reakcja. Dyplomatyczne protesty, ostrożne komunikaty, unikanie eskalacji za wszelką cenę. Kraje NATO bały się jednego: bezpośredniej konfrontacji z Rosją. Ale wczoraj coś się zmieniło. Polska po raz pierwszy powiedziała dość i zareagowaliśmy bezpośrednio. Dlaczego teraz? Prezydent Ukrainy Wołodymyr Zełenski dał nam odpowiedź. Nie jeden Shahed, co można by uznać za przypadek, lecz co najmniej osiem dronów uderzeniowych, które były skierowane w stronę Polski.
Coraz więcej faktów wskazuje na to, że taki ruch i taki kierunek ataku nie były przypadkowe. To była prowokacja. Rosja testowała naszą reakcję. Putin sprawdzał, jak daleko może się posunąć, zanim NATO się odgryzie. I dostał odpowiedź. Ale tu pojawia się kluczowe pytanie. Czy to jest eskalacja, czy deeskalacja? Z jednej strony po raz pierwszy doszło do bezpośredniej wymiany ognia między NATO a rosyjskim sprzętem. Z drugiej strony pokazaliśmy Putinowi, że jego czerwone linie to tylko pozory. Reakcja była błyskawiczna i międzynarodowa. Sekretarz generalny NATO Mark Rutte natychmiast skontaktował się z polskimi władzami. Francja, Niemcy, Stany Zjednoczone. Wszyscy wyrażają pełne poparcie dla polskich działań. Ale najbardziej interesująca jest reakcja amerykańska. Republikanin Joe Wilson z Komisji Spraw Zagranicznych napisał wprost: to akt wojny. Rosja przeciwko sojusznikowi NATO. Wezwał prezydenta Trumpa do odpowiedzi sankcjami, które doprowadzą do bankructwa rosyjską machinę wojenną. I tu dochodzimy do sedna sprawy. Donald Trump wrócił do władzy z obietnicą zakończenia wojny pomiędzy Rosją a Ukrainą w dwadzieścia cztery godziny. Przez miesiące próbował namówić Putina do rozmów pokojowych bezskutecznie. A teraz Putin bezpośrednio zaatakował sojusznika NATO. To już nie jest wojna gdzieś tam na terytorium Ukrainy. To atak na Zachód. Jak zareaguje Trump? Około tydzień temu powiedział, że jest gotowy przejść do drugiej fazy sankcji przeciwko Rosji po miesiącach bezowocnych rozmów o pokoju. Wczorajszy atak może być katalizatorem tej drugiej fazy. Prezydent Francji Emmanuel Macron również wyraził się jasno. Francja nie idzie na kompromis, jeśli chodzi o bezpieczeństwo sojuszników. Zapowiedział rozmowę z sekretarzem generalnym NATO. To już nie jest tylko sprawa Polski, to sprawa całego sojuszu. Ale zastanówmy się, co Putin chciał osiągnąć tym atakiem. Pierwsza możliwość to był test. Putin sprawdzał, jak NATO zareaguje na bezpośredni atak. Teraz już wie. Zareagujemy siłą. Druga możliwość to była próba wciągnięcia NATO do bezpośredniego konfliktu. Putin może liczyć, że eskalacja da mu argument do mobilizacji rosyjskiego społeczeństwa i eskalacji z jego strony. Trzecia możliwość to rozpaczliwy akt ze strony Putina. Wojna na Ukrainie nie idzie po jego myśli, więc próbuje rozszerzyć konflikt, licząc, że zmieni to dynamikę. A może był to przypadek spowodowany niekompetencją i nieuwagą rosyjskich dowódców i żołnierzy?
Która hipoteza jest prawdziwa? Tego z pewnością dowiemy się wkrótce, ale najważniejsze jest pytanie, co zrobimy dalej? Prezydent Karol Nawrocki zapowiedział zwołanie Rady Bezpieczeństwa Narodowego w ciągu czterdziestu ośmiu godzin. To będzie kluczowe spotkanie. Wszystkie siły polityczne będą musiały zdecydować, jak Polska ma odpowiadać na tego typu prowokacje w przyszłości. Ukraina już zaoferowała pomoc. Zełenski napisał, Ukraina jest gotowa pomóc Polsce w rozbudowie odpowiedniego systemu ostrzegania i ochrony przed rosyjskimi zagrożeniami. To może być początek czegoś większego. Wspólnego systemu obrony przeciwlotniczej NATO-Ukraina, który Zełenski proponuje od miesięcy. Nie zapominajmy o szerszym kontekście. To wszystko dzieje się w momencie, gdy Rosja i Białoruś przeprowadzają wielkie manewry wojskowe Zapad, tuż przy naszej granicy. Nie jest to przypadek. Putin pokazuje siłę na wielu frontach jednocześnie. Manewry przy granicy, ataki dronami na Polskę, eskalacja na Ukrainie – to wszystko składa się na jeden większy plan. Plan zastraszenia NATO i pokazania, że Rosja może działać bezkarnie. Wczoraj po raz pierwszy otrzymał jasną odpowiedź, że nie może. Ale to dopiero początek. Europa musi się przygotować na to, że Putin będzie testował nas częściej i agresywniej. Czas dyplomatycznego tańca się skończył. Przyszedł czas bezpośrednich odpowiedzi. Wczorajsza noc może przejść do historii jako moment, gdy wojna na Ukrainie stała się wojną europejską. Kiedy NATO po raz pierwszy odpowiedziało siłą na rosyjską agresję. Putin dostał jasny sygnał. Atak na sojusznika NATO spotka się z odpowiedzią. Ale to również oznacza, że wchodzimy w nową, znacznie bardziej niebezpieczną fazę tego konfliktu. Pytanie brzmi, czy jesteśmy na to gotowi? Daj znać w komentarzach, jak myślisz, czy Polska słusznie zestrzeliła te drony? Czy to była konieczna obrona, czy niebezpieczna eskalacja? Czego spodziewasz się po reakcji Rosji i Putina? Jeśli ten materiał był dla Ciebie wartościowy, zostaw łapkę w górę i subskrybuj kanał Wiadomości Polska i Świat. W najbliższych dniach będziemy śledzić rozwój tej sytuacji i informować Was o wszystkich najważniejszych wydarzeniach. Do usłyszenia w następnym filmie.